Nie masz się czego bać! Nie upieczemy cię na tym ogniu! To na twoje powitanie!
To nie jest Knuckles, jakiego znam.
Poza tym spójrz tylko na swoje nogi! Nawet rozgwiazdy mają więcej mięsa!
Zaraz! To naprawdę jest impreza?
Haha! Oczywiście! Rzadko spotykamy nowych poszukiwaczy przygód.
Jesteś moją ulubioną wersją Knucklesa. <gasps> Czy to jest chili dog?
To nasz morski chili dog.
Morski chili dog? Z czego je robicie?
Ha, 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 ha! Nie pytaj.
O, pojęcia nie masz, jak bardzo tego potrzebowałem!
No to jesteś we właściwym miejscu. U nas to akurat często spotykane danie.
A więc, <laughs> straszliwy postrachu, chociaż nie byłem ciebie pewien, to okazuje się, że wcale nie jesteś taki zły.
<laughs> No, to zależy, kogo spytasz. Czarna Rose, czy jestem najtwardszym spośród piratów?
Tak, kapitanie!
Skoro taki z ciebie przyjazny pirat, to czemu wszyscy nazywają cię postrachem?
O, bo nie zawsze był taki miły. Kiedyś był.
To jest historia na inną okazję, bukanierko.